Cześć, z tej strony Ola Zalewska, autorka projektu Atelier Podróży, Polka mieszkająca w Indiach. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o mnie, zapraszam na stronę Atelier Podróży do zakładki o nas. Jako że mieszkam w Indiach, dzielę się swoją wiedzą i ciekawostkami o tym kraju, zawsze z hashtagiem smakiindii. Dziś zapraszam Cię do obejrzenia krótkiego wideo dotyczącego indyjskich warzyw. Jakiś czas temu stworzyłam artykuł, który w całości znajdziecie właśnie na stronie Atelier Podróży w zakładce Inspiracje. I w tym artykule znajdziecie kompendium wiedzy na temat indyjskich warzyw. Tych warzyw na mojej liście znajduje się tylko i aż 65 i co ciekawe, wiele z tych pozycji jest charakterystyczne dla poszczególnych regionów Indii. Oznacza to mniej więcej tyle, że będąc na północy Indii znajdziemy warzywa, których na południu nie dostaniemy. Znowu ktoś, kto z północy wybierze się na południe, może znaleźć tutaj warzywa na targu, których wcześniej nigdy na północy nie widział, więc zarówno nie będzie znał ich lokalnej nazwy, jak i nie będzie wiedział, jak je ugotować. Pierwszy na mojej liście, i tutaj zaczynamy od korzeni, jest jadalny korzeń nazywany pochszynem, który najpopularniej nazywa się jam. Tyle tylko, że ten jam, który widzicie na zdjęciu, jest w wydaniu takich małych tutaj bulw. Natomiast jeżeli wybierzecie się do warzywniaka gdzieś w okolicy, może się okazać, że to, co pani nazywa jam, to będzie taka wielka bulwa, z której ona po prostu wykraja i daje Wam kawałek. Po ugotowaniu najczęściej smakuje to po prostu podobnie do ziemniaka. Mamy też maniok, nazywany tapioką i jest to kolejny jadalny korzeń, bardzo popularny w całej Azji w ogóle. Kto był w Wietnamie, zwłaszcza kanały Cu Chi, ten może miał okazję próbować. Po ugotowaniu smakuje totalnie, zupełnie jak ziemniak. I tak samo pozyskuje się z niego właśnie skrobie i z niej robi się kuleczki. Kuleczki te znajdziemy w bubble tea, kuleczki te nazywają się sabudana i tutaj w Indiach stanowią podstawę wielu dań, zarówno tych na słodko, jak i na słono.
Mamy też pokrzyn skrzydlaty w wersji po prostu fioletowej. I o ile smakiem on się może dużo nie różni od tego zwyczajnego, o tyle często właśnie w Azji i tutaj w Indiach również jest dodawany do dań, po prostu żeby one wyglądały atrakcyjniej, bo ma piękny naprawdę fioletowy kolor. Mamy na pozycji czwartej kotewkę orzech wodny, czyli ponikło słodkie. I to jest coś, co jest charakterystyczne właśnie tylko dla północy, czyli tu na południu, gdzie ja w tej chwili mieszkam, tych kotewek w zasadzie się nie znajdzie. Oznacza to, że na przykład w Rajasthanie, jeżeli się wybierzecie, zwłaszcza w takiej porze gorącej, to będzie ten water chestnut dostępny na wielu straganach. Jest to taki przysmak właśnie na okres lata indyjskiego, ponieważ ma dużą zawartość wody, więc jest po prostu jedzony na surowo, żeby pomóc nawodnić organizm. Mamy buraki, które wyglądają i smakują tak jak te w Polsce. Mamy też marchewki, tyle że tutaj w dwóch odmianach. Z jednej strony są to marchewki te jasno-pomarańczowe, takie jak w Polsce, z lekka gorzkawe, a z drugiej strony to, co macie na zdjęciu tutaj, czyli taka ciemno-pomarańczowa marchewka, która jest warzywem specyficznym właśnie dla okresu zimowego w Indiach. Czyli w tej chwili już ten okres zimowy można powiedzieć, że się skończył i właśnie kilka dni temu się okazało, że już na bazarze tych marchewek nie dostaniemy, a one są super pyszne, bo są bardzo słodkie, dlatego też przyrządza się z nich zarówno wiele dań, ale też słodkości. I taka właśnie jedna z słodkości zimowych to jest halwa, czyli chałwa marchewkowa. Nie mylić z chałwą tą turecką. Tutaj w Indiach halwa to jest słodycz, który jest przyrządzany często z różnych korzeni na przykład. Chodzi tylko o to, żeby dobrze coś ugotować, dobrze to doprawić, najczęściej kardamonem i dodać cukru i wtedy już mamy po prostu deser. Pozycja siódma, batat, czyli słodki ziemniak, który wygląda i smakuje tak jak ten, który dostaniecie w Polsce. I alu, czyli ziemniaki zwykłe, tutaj też spożywane w bardzo dużej ilości. Mamy też imbir, który pojawił się już na mojej liście, kiedy mówiłam o przyprawach indyjskich, ponieważ tutaj w Indiach jest on jedzony zarówno na surowo, jak i właśnie w formie ususzonej, sproszkowanej.
I na tej liście znajdziemy też ciekawostki takie dyniowate i tykwy. I to jest coś, co zawsze wprawia w zachwyt mnie i myślę, że też wiele osób, które przyjeżdża do Indii i oglądają te tureckie, przepraszam, indyjskie bazary, gdzie po prostu masa dziwnych, różnych warzyw. I oprócz tego, że one wyglądają bardzo ciekawie, no to ze smakiem bywa już różnie. Przyznam szczerze, że ja osobiście wiele z nich jem, jeśli muszę, ale nie tak chętnie, bo one w smaku atrakcyjne nie są. Na przykład jest to snake gourd, to co widzicie tutaj, gurdlina ogórkowata. Mamy też ridge gourd, czyli trukwę. I znowu wygląda ładnie, ale w smaku nie jest zbyt atrakcyjna. Coś, co lubię, czyli tykwa spiczasta. To wygląda jak takie małe, miniaturowe ogóreczki, które tutaj akurat mają wydrążony środek, ale mają albo takie lekko jasno różowe, czerwone, zielone te pestki. I to się rzadko kiedy je na surowo, częściej jest to po prostu gotowane i spożywa się to na obiad. Mamy też tykwę indyjską, czy też dynię indyjską, czyli coś, co wygląda jak takie małe zielone jabłko. Natomiast ciekawym warzywem tutaj jest beninkaza szorstka, nazywana ash gourd. To jest taka wielka dynia, która 96% aż ma w sobie wody i ona atrakcyjna może spożywczo nie jest, ale jest bardzo zdrowa, dlatego też w medycynie tej tradycyjnej indyjskiej, ajurwedyjskiej jest wykorzystywana. Również robi się z niej tutaj słodycze, które się nazywają właśnie peta, takie suszone i z dużą ilością cukru. Trochę wyglądają i smakują jak rachatuku. Ale jest to też warzywo bardzo ważne z punktu widzenia religijnego, dlatego że kiedy tutaj, zwłaszcza na południu Indii, odbywają się jakieś święta, to jest to wieszane nad drzwiami, a często potem także rozbijane przed wejściem do domu na szczęście. Mamy też tykwę kolczastą, która smakuje podobnie jak wygląda. I mamy też kolczoch jadalny, czyli atrakcyjna nazwa chow chow. Jest to chajot pochodzący z Ameryki Południowej, który tutaj w Indiach się przyjął. W środku ma pestkę, którą wykrajamy, musimy go obrać i gotujemy go trochę tak jak pozostałe właśnie tutaj tykwy, czy też cukinię, czyli w zasadzie jego smak nie jest jakiś bardzo charakterystyczny, lekko ogórkowaty, ale stanowi idealne zagęszczenie wielu dań. Mamy też dynię w różnych odmianach, ale często właśnie taką, jak widzicie na zdjęciu. I mamy przepęklę ogórkowatą, czyli bitter gourd i tak jak nazywa się, tak też smakuje. Ja osobiście jej nienawidzę. Nie dość, że jest strasznie gorzka w smaku, to jeszcze najczęściej jest podawana w formie faszerowanej i ten farsz w środku ma bardzo dużą ilość albo ziaren anyżu, albo ziaren kopru włoskiego, co oznacza, że ma taki bardzo charakterystyczny smak lakrycy, który mnie nie za bardzo odpowiada. I mamy też tykwę pospolitą, bottle gourd, czyli coś, co w zasadzie tutaj można powiedzieć zastępuje cukinię i idealnie nadaje się czy to do jakichś gulaszy warzywnych, czy też na przykład do wypieków, ponieważ ma w zasadzie brak zupełnie żadnego smaku. I mamy też liście. Liście na przykład kozieradki pospolitej. Kozieradka też już była wspomniana Meti właśnie przy okazji indyjskich przypraw, dlatego że kozieradki zarówno spożywamy ziarna, jak i suszone liście, jak i też na surowo te zielone liście się gotuje. Mamy też kolokazję, która w wielu miejscach jest, ale nie każdy ją je, natomiast tutaj w Indiach w kuchni jest ona używana. I mamy kolendrę. Co prawda pierwsze co, jak popatrzycie, to pomyślicie, to jest pietruszka. Ale jednak nie pietruszka. Pietruszkę wbrew pozorom w Indiach ciężko jest dostać, a jak już ją dostaniemy, to jej liście wyglądają zupełnie inaczej niż nasza pietruszka. Tutaj na straganach pełno jest właśnie tej kolendry. I ta kolendra pięknie pachnie, ma świetny aromat, ale co ciekawe, nie jest tak to dominujący aromat jak na przykład w Azji Południowo-Wschodniej w kuchni. Dlatego, że jeżeli zamówicie sobie sajgonki świeże gdzieś w Wietnamie, no to nie oszukujmy się, że ten aromat tej kolendry nam dominuje resztę smaków. Natomiast tutaj ona dodana do wielu dań pozostawia tylko taką delikatną nutę. Liście szarłata, czyli są to po prostu liście amarantusa.
I mięta, której też używa się i spożywa bardzo dużo, zwłaszcza przyrządza się z tej mięty taki zielony chutney, czyli zielony sos, gdzie tą miętę miksuje się razem z liśćmi kolendry, zielonym mango, które jest takie bardzo kwaśne, i zielonymi papryczkami chili. I na pozycji 25 mamy coś bardzo charakterystycznego dla Indii, czyli curry leaves, Bergera Kening. To są liście, które jak je zerwiecie i potrzecie, mają bardzo specyficzny, wyrazisty taki zapach, a potem w daniu też aromat. I to jest coś, co jest w zasadzie nieodłącznym elementem kuchni południowoindyjskiej. Dlatego też warto pamiętać o tym, że curry w Indiach to nie zawsze jest curry w postaci jakiegoś gulaszu, ale jest to też ta roślina curry. Mamy oczywiście szpinak, który tutaj potrafi urastać do niebotycznych rozmiarów. Te liście są naprawdę duże i jest to jeden ze składowych takiego popularnego dania palak paneer. Jeżeli jedliście coś indyjskiego w Polsce, to na pewno na ten palak paneer, czyli ser w sosie szpinakowym, pewnie też się natknęliście. Mamy szczaw, ale przyznam szczerze, nie jest on popularny. I mamy kapustę sitowatą, która nazywa się mustard leaves, chociaż z musztardą wspólnego ma niewiele. I jest to też takie warzywo sezonowe. Jest to też warzywo takie zimowe, z którego przyrządza się danie nazywające się sarson ka saag, czyli taką potrawkę właśnie z tych liści. I ona jest serwowana z takim chlebkiem kukurydzianym maki ki roti. Jest to ulubiony przysmak właśnie Indii w czasie zimowym, chłodnym. Mamy też koper, który wygląda i smakuje jak u nas, oraz szczypiorek, przypominający taki gruby polski szczypior. Teraz owocowe. Owocowe to na przykład śliwka Natal, która pochodzi z Afryki. Bardziej tutaj można powiedzieć, że zastępuje często żurawinę. Ma taki lekko kwaskowaty posmak. I chlebowiec, czyli jackfruit. Jackfruit, który często ze względu na tutaj, jak widzicie, swoją skórkę, jest mylony z tym charakterystycznym azjatyckim owocem duriana. Tyle, że durian ma tą skórkę bardziej taką kolczastą i mniejsze rozmiary. Jackfruit potrafi być naprawdę ogromny i w środku jackfruita znajdują się właśnie takie cząstki. I ten jackfruit jest przyrządzany właśnie w kuchni No, tutaj akurat w tej chwili, w tym sezonie jackfruitowym, który trwa, kupimy go i zjemy go sobie na surowo jako owoc, ale jest też używany właśnie jako warzywo do wielu dań. Często też się go smaży, robi się z niego właśnie chipsy jackfruitowe. I przyznam szczerze, że w tym okresie takim gorącym w Indiach, chociaż jackfruit nie ma tak specyficznego zapachu może jak durian, to mimo wszystko w tych ciepłych takich momentach roznosi się wokół taki charakterystyczny smrodek. I liściokwiat garbnikowy, Indian gooseberry, czyli po prostu agrest indyjski, który no niestety nie smakuje tak jak polski agrest, jest trochę większy i okropnie, okropnie kwaśny. Zdrowu jest bardzo zdrowy, dlatego też wiele osób go kupuje i też jest częstym elementem właśnie jakichś leków tej medycyny ajurwedyjskiej. Mamy też kwiat bananowca, jedzony zarówno ugotowany, jak i taki powiedzmy zrobiony na parze czy smażony element sałatek. I mamy platany, czyli zielone banany. Zielone banany, które w zasadzie są tak delikatne w smaku, że mogą zastępować spokojnie ziemniaki, dlatego też najczęściej się je po prostu kroi i smaży, albo robi się z nich puree i jako taka zdrowa zamiana ziemniaka w tej kuchni tutaj występują. I pomidory w wielu różnych odmianach, ale bardzo dużo pomidorów, przyznam szczerze, w Indiach się używa. Fasolowate to może być na przykład chropawiec pospolity, czyli fasolki hiacynta, może to być groszek, groszek taki sam jak polski groszek, może to być wspięga wężowata, która po prostu najczęściej nazywa się to black eyed peas, czyli fasolka z czarnym oczkiem. I też guar, czyli taka fasolka przypominająca fasolkę szparagową, która jak widzicie tutaj na pozycji 41 też w Indiach występuje. I z tej samej rodziny mamy wspięgę chińską, czyli taka bardzo długa fasolka szparagowa, często jedzona też na surowo, smakiem w zasadzie odpowiada fasolce szparagowej. I ostatni na tej liście jest bób. Bób, który bardziej niż jako element dania jakiegoś takiego gotowanego, będzie prażony, będzie smażony, doprawiany i będzie stanowił w Indiach przekąskę.
I teraz z pozycji inne znajdziemy na przykład moringę olejodajną, nazywaną drumstick, bo wygląda jak pałeczka perkusyjna. I to jest element nieodłączny, jeżeli chcecie sobie ugotować sambar, czyli taką indyjską polewkę, bo w zasadzie ani nie jest to zupa, ani nie jest to gulasz, tylko taka polewka pomidorowa z warzywami, którą zjada się najchętniej właśnie na śniadanie. Mamy też karczochy, ale no, szczególnie tutaj na południu jakoś w kuchni popularne nie są. Mamy szarłat, czyli ziarna amarantusa, quinoa tak zwana, która też przywędrowała tutaj z Ameryki Południowej i ta quinoa stanowi zamiennik dla ryżu. Paprykę mamy zieloną, żółtą, czerwoną, kapustę też często w Indiach jedzoną na surowo, a także kalafior. I na liście warzyw znajduje się też świeży kokos. Tak jak widzicie, no, życie kokosa ma wiele wcieleń, tak jak i tutaj w Indiach reinkarnacja, taki kokos ma swoje reinkarnacje. W zielonej wersji, jak wiecie, no, najchętniej się go otwiera i wypija z niego wodę. Natomiast w środku znajduje się ten charakterystyczny biały miąższ i im ten kokos jest starszy, tym ten biały miąższ jest twardszy i grubszy. I ten miąższ się potem właśnie wykorzystuje w kuchni zarówno do dań słodkich, jak i do słonych. Mamy też kukurydzę oraz ogórki. I te ogórki, jak widzicie tutaj na zdjęciu, one no, kształtem jakby są podobne do ogórków polskich, ale mają taki bardzo lekki zielony kolor. Natomiast oprócz takiego zwykłego ogórka mamy też coś, co nazywa się English Cucumber i są to ogórki w takie trochę mniejsze i bardziej zielone. I bakłażany. Bakłażan, który ja osobiście uwielbiam, a tutaj w Indiach występuje w tylu odmianach, że naprawdę można się wykazać w kuchni pomysłowością swoją, bo zarówno znajdziemy te duże, takie ciemnofioletowe bakłażany, ale tak jak widzicie tutaj małe, takie jajowate, lekko fioletowe, bardziej wpadające w biel, w zieleń, bardziej jajowate, bardziej podłużne. No naprawdę można wiele magicznych dań z tego wyczarować. I mamy też czosnek. Czosnek i cebula, która za chwilę dalej też będzie. To są dwa elementy, myślę, że nieodłączne dla kuchni południowych Indii.
O czym jestem przekonana z własnego doświadczenia, bo ilekroć otwieram okno w porze śniadania, w porze obiadu czy w porze kolacji, to mam wrażenie, że wszyscy moi sąsiedzi właśnie ten czosnek z cebulą smażą. Więc po prostu czosnek z cebulą bardzo chętnie jest dodawany. Natomiast trzeba pamiętać też o tym, że dla wielu grup, zwłaszcza religijnych, tak jak wyznawcy dżinizmu, jest on zabroniony, zarówno czosnek, jak i cebula. Mamy zielone chili. Zielone chili, które no tutaj jest zarówno dodatkiem do wielu dań, no bo jak wiecie, Indusi lubią te dania takie wyraziste, ostre, ale z drugiej strony też często pojawia się jako side dish, czyli dodatek do naszego jedzenia, gdzie po prostu w restauracji dostaniecie go na boku, albo smażone, albo pieczone, albo surowe zielone chili, gdyby to danie było dla Was niewystarczająco ostre. Mamy też grzyby. Grzyby takie jak pieczarki, albo grzyby też takie jak boczniaki. I mamy okrę, czyli piżmian jadalny. Okra, która jest no, charakterystyczna też dla kuchni śródziemnomorskiej i co prawda no, nie jest super może pyszna, ale ma bardzo dużą zawartość jodu, więc dla osób szczególnie z problemami tarczycy jest polecana. Nazywana tutaj w Indiach najczęściej lady fingers, czyli palcami kobiety. No i cebula. Cebula, którą tak jak widzicie tutaj mamy w wersji takiej czerwonej. I co ciekawe, cebula to nie jest znowu takie warzywo dla pospólstwa. Dlatego, że jeżeli na przykład wybierzecie się do jakiejś pięciogwiazdkowej restauracji, to okaże się, że na przystawkę obok chlebka papar, czyli takiego chrupkiego chlebka, dostaniecie plasterki właśnie cebuli, które potem skrapia się cytryną, posypuje pieprzem i solą i tadam, mamy pięciogwiazdkową przystawkę. I rzodkiew. Rzodkiew, która w zasadzie no, wygląda troszkę inaczej niż nasze polskie rzodkiewki, ale smakuje tak samo. Jest po prostu większa, dłuższa, biała lub różowa. Ogórek ormiański, czyli takiego ciekawego kształtu, ale smakuje i wygląda podobnie jak ogórek. I kalarepa, taka jak polska, brokuł, taki jak polski, szparagi, takie jak zielone, te, które dostaniemy w Polsce. Natomiast niepolski jest Madras cucumber, czyli ogórek siewny. On ma wielkość taką albo dłoni, albo jeszcze większą, więc bardziej przypomina dynię niż ogórek. Niemniej jednak po rozkrojeniu już nie mamy wątpliwości, tyle że jeżeli go gotujemy, to wtedy te zielone pestki ze środka wykrajamy i przyrządzamy go tak, jakbyśmy przyrządzali właśnie jakąś dynię.
I na koniec ostatnia pozycja to jest papryka bananowa. Papryka bananowa, która jest bardzo delikatna w smaku, ale jak widzicie ma ładny taki żółtawy kolor i najczęściej też będzie faszerowana. I teraz chciałabym Was zaprosić na Instagram Atelier Podróży, dlatego że znajdziecie tutaj zarówno wiele ciekawostek związanych właśnie z daniami kuchni wegetariańskiej, dlatego że ja osobiście jestem wegetarianką, więc chętnie różne indyjskie dania sprawdzam, testuję zarówno w restauracjach, jak i też sama gotuję. Dlatego też tutaj w jednym z postów właśnie takim z garnuszkiem znajdziecie na przykład przepis na taką charakterystyczną radżastańską zupę, zupę z ziemniaków, zupę jogurtową z dodatkiem kolendry. I ten przepis w zasadzie gdzie indziej w internecie bardzo ciężko będzie Wam znaleźć, a naprawdę jest świetny, więc polecam. I również na Facebooku Atelier Podróży, jak wejdziecie, znajdziecie wiele ciekawostek, właśnie między innymi odnośnie kuchni wegetariańskiej, dlatego że no, wegetarianizm w Indiach jest bardzo popularny, zwłaszcza wyznawcy hinduizmu, janizmu, to są, czyli dżinizmu, to są osoby, które na tym wegetarianizmie bazują. I tutaj też, jak popatrzycie sobie na ten post, to zobaczycie dwa takie charakterystyczne symbole, które pojawiają się wszędzie w Indiach. I tutaj trzeba też wspomnieć jedną rzecz, że wegetarianizm azjatycki, czyli też indyjski, on zakłada, że nie jemy mięsa, ale nie jemy też owoców morza, nie jemy też ryb i nie jemy też jajek. Czyli jeżeli pójdziemy sobie nawet tak jak tutaj do Pizza Hut, to zobaczymy, że przy wielu pozycjach mamy właśnie te czerwone i zielone kółeczka. I jeżeli gdzieś będziemy w restauracji i na przykład będziemy chcieli sobie po prostu zamówić tosta z jajkiem, to też się okaże, że on będzie miał czerwone kółeczko. Więc jeżeli jesteś wegetarianinem w wydaniu polskim, to spokojnie takiego tosta z jajkiem możesz sobie zjeść, bo tam żadnej szynki nie będzie, ale jajka też są z diety wegetariańskiej tu w Indiach wykluczone. I też na wielu produktach, na przykład jak pasty do zębów czy kosmetyki, te symbole się znajdują. Tutaj też wrzuciłam w tym poście przykładowe właśnie moje zakupy, dlatego że Przyznam szczerze, bycie wegetarianinem w Polsce nastręcza wielu problemów i warzywa są raczej ograniczone, jeśli chodzi o wybór i dość drogie. Natomiast taka lista, tak jak tutaj, to jest w Indiach koszt rzędu 15-20 zł. Więc naprawdę, jeżeli chcemy próbować diety wegetariańskiej, to na pewno warto do Indii się wybrać. Tak więc zapraszam Was właśnie na Facebooka Atelier Podróży, na Instagram Atelier Podróży i na stronę, gdzie znajdziecie zawsze wiele ciekawostek o Indiach. I to tyle w dzisiejszym wideo. Natomiast dla tych, którzy chcieliby spróbować tych indyjskich smaków, bardzo serdecznie zapraszam Was na wyprawę na majówkę w tym roku Smaki Indii. Dzięki i do zobaczenia, do usłyszenia.